Cześć, tutaj Sayuri i dzisiaj przyszła do mnie paczka od The Cookie and the Rainbow LPS i no zaraz Wam pokażę coś w środku. Najpierw muszę to jeszcze tam otworzyć i po prostu zacznę Wam pokazywać, co tam jest. I no, może ja już zacznę, więc okej, otworzyłam już. A więc tak. Tu taka karteczka była. Znaczy, była też książeczka albo coś takiego, <laughs> nie wiem, już się nie znam. I dalej jeszcze tu mam jakieś takie maluteńkie dodatki. O, to jest takie słodkie jabłuszko, zobaczcie. Takie słodkie. I marchewka. O, marchewka. I dalej tu jeszcze mam takiego kwiatka. I kolejna książeczka. I z dodatku by to było na tyle. A teraz może pokażę Wam pet shop. Pierwszym pet shopem jest, ale ładny, jest taki dogeł, nie z tej strony, taki dog niemiecki i no, muszę powiedzieć, że jest bardzo ładny. Ogólnie jest taki fajny i on ma dziurkę i myślę, że nazwę, no niech będzie chłopak i będzie miał na imię może, nie wiem, <laughs> no nie wiem, może niech będzie no nie wiem, teraz nie wiem. Katlon? Katlon, tak, Katlon. Nie wiem, czy to jakieś oryginalne imię sobie się staram się wymyślać. Więc to jest Katlon i no jest bardzo ładne ogólnie te oczy, ten nosek różowy, słodki. Muszę się potem <laughs> im nacieszyć jeszcze. I kolejnym ostatnim petkiem jest ta szuterka i ona, jakby to wam powiedzieć, no kiedyś z 2 lata temu bodajże, no była moim marzeniem. I ciągle jej szukałam, ciągle po prostu chciałam, żeby ktoś się ze mną wymienił. Ale no w końcu się skończyło, że ją teraz dopiero zdobyłam.
W ogóle ona jest tutaj, taka jest ładna. I ma dziurkę. I ją nazwę <laughs> teraz zastanawiam się nad imieniem. Kari? Albo po prostu na nią mówiła to jak panterka. Zresztą już mam jeszcze jedną shorthairkę, która jest po prostu moją ulubioną w centki. Ja ją nazywam po prostu centka, a to będzie najwyżej panterka, trudno. Wymyślę jeszcze jakieś oryginalne imię. Na przykład, nie wiem... Ja pierdzielę, nie wiem. No może niech będzie miała na imię Kathleen. Nie wiem, czy to jakieś takie... No dobra, to jest oryginalne imię. Więc tak, tu mam datki. Tu mamy petki, a tam z tyłu śpi Bibi. Czekajcie, zaraz wam ją pokażę. Bo mi nie łapie ostrości. O, śpi sobie. No dobra, to by było na tyle. Więc są moje petki, zmiany z The Cookie and Rainbow LPS. Żegnam się z wami i do następnego takiego shoppingu, wymianki, bo idzie do mnie jeszcze paczka chyba i no, i to było tyle. To pa, pa.